Cześć kochani, witamy Was serdecznie. Chcieliśmy Wam serdecznie podziękować z uwagi na to, że było bardzo dużo ofert fajnych domów dla naszych małych Jorków.
I chcielibyśmy wam powiedzieć trochę więcej o Tysonie i Grecie, które mieliście już okazję poznać. Obydwa psy miały zostać uśpione, ale są z nami, są psami schroniskowymi i dlatego chcielibyśmy trochę o tym powiedzieć, bo jesteśmy z tego powodu smutni, że te psy są pomijane.
Greta i Tyson są to dwa buldożki, a całe życie spędziły w pseudohodowli. Uśmiechnięte, zadowolone, jak tylko człowiek poświęci im troszkę uwagi, to po prostu są w niebo wzięte. To są naprawdę wyjątkowe psiaki, które tak samo jak nasze małe, śliczne jorczki czekają i chcą trochę miłości od Was wszystkich. Kochani, e, chciałam się z Wami czymś podzielić. Owszem, mamy tutaj małe, słodkie y, jorki, ale są u nas również inne psiaki. Są psiaki, które mają swoje trudne historie, które bardzo długo czekają. I niestety jest mi bardzo smutno, ponieważ nikt nie dzwoni, a my to wszystko robimy przede wszystkim dlatego, żeby właśnie te psiaki, które zostały przez życie skrzywdzone. Bardzo mnie to smuci. Mam nadzieję, że ten post zostanie przez Was zauważony.
Czekamy na waszą reakcję, ponieważ mamy wiele psów jeszcze do adopcji, o których chętnie opowiemy i o których chętnie wam pokażemy, ale o wielu innych już opowiadaliśmy, dlatego czekamy na formularze. Zgłaszajcie się po takiego pięknego Tysona i taką piękną Gretę. Więcej informacji podamy wam po wypełnieniu formularza.